Chevrolet Beretta, proszę Państwa, nie mam pojęcia, który rocznik, ale auto zostało przed chwilą uruchomione po dłuższym postoju. Egzotyka jakich mało na ulicy. Uuu! Napęd przedni, rwie się do przodu ten samochód. No i chce mu się jechać jeszcze. 3,1 litra, rzędowa czwórka tutaj jest, no nie? V6, przepraszam, 3.1 V6 to jest ten sam, który był chyba w Pontiacach i tak dalej. Taki 3.1 V6, no. Nie daje drgań w ogóle ten silnik. Pięknie sobie pracuje. Ło! Jakieś ma takie zawahania, czy nie? Ładnie, a dobrze, dobrze. To radio to jest w ogóle teraz poszukiwana sprawa. Wiem od mojego teścia, Borkowski Radia. Wszystko tutaj ładnie nam działa. Może jeszcze jakaś kaseta wyjdzie? Nie, nie wyjdzie. No niestety, wiesz co, przez chwilę tak, ale zaraz nam tutaj przez tą muzykę nam tutaj jakieś reklamy będą chcieli wrzucić. Cup holdery, żeby na autostradzie, na highwayu, żeby człowiek miał kole pod ręką, czy tam wiadro kawy. Tu są... Zaraz, tu mamy... Aha, tutaj power lock. Tak, teraz V6 słychać. Ło! I nawet hamulce są. Miodziunio. Fotele, proszę Państwa, nie uwierzycie, ale tutaj się siedzi naprawdę wyjątkowo wygodnie, chociaż patrząc z zewnątrz, to pozycja wydaje się być sportową, ale nie jest sportową. Tutaj jakieś takie Lexusowo, coś tam, Citroenowo, nie wiem, jakieś takie różne patenty. Ktoś wymyślił. Kierownica nie jest skórzana, ale jest to taki odlew w plastiku, czy tam w gumie i wygląda jak skórzana. Tutaj też wygląda, jakby była pokryta skórą. Tutaj ta skóra trochę pękła, ale to nic. Ogólnie, proszę Państwa, fura jest taka, że nie sądzę, żebyśmy spotkali kiedykolwiek na ulicy drugą taką. No i wracamy. Odbyliśmy właśnie dziewiczy rejs po placu Chevroletem Beretta, z którego roku ja nawet nie wiem. 9-2. W 92 roku miałem komunię. I chyba wtedy mieliśmy dużego Fiata. <laughs> Jak dobrze pamiętam. No i już. I jeszcze zaraz pokażę Wam go z zewnątrz. Tutaj normalnie jak w Chevrolecie Corvette.
Gasimy. Opa! GT. Gran Turismo, nie wiem. Chyba tak. Tak się prezentuje ten Chevy Beretta Ages America. To nie wiem, co to jest. Nie wiem, czy to są felgi z niego, ale mają dekielek Chevroleta, chociaż taki chyba sztukowany, nie wiem. Olbrzymie drzwi, zobaczcie, bardzo długie. Wszystko zrobione tak, żeby czuć się w tym samochodzie przytulnie do granic. No i tak jest, faktycznie. I ten samochód jeździ i chyba ma się dobrze. Ogólnie przyznajcie, że to jest egzotyka totalna na naszych drogach. I jeszcze przód, który się tutaj pięknie prezentuje. Takie podwójne lampy, zobaczcie. O, chyba nam się tutaj coś przypaliło. Jakąś historię chyba wczesną 2000 tuningową ma za sobą ten samochód. Beretta GT V6 3.1, faktycznie taki popularny przecież. Tutaj mamy klamkę, zobaczcie, całkiem inną niż normalnie, dzięki temu tutaj ta linia jest zachowana, nietknięta. No zobaczymy, jak on będzie wyglądał po umyciu.